Dzień dobry Państwu. Dzisiaj jesteśmy na uruchomieniu kolejnej maszyny. Jest to zestaw kosiarek firmy Pottinger. Sprzedajemy dosyć dużo tych maszyn. A dzisiaj po sprzedaży staramy się te maszyny uruchomić u rolnika. Film został nagrany przez naszych mechaników, w związku z tym ta jakość może nie jest najlepsza. Jednak chcielibyśmy pokazać, jak uruchamiamy te maszyny. Chcielibyśmy, żeby nasz klient opanował pracę tą maszyną, w związku z tym jesteśmy przy każdym uruchomieniu i staramy się tą maszynę sprawdzić, żeby prawidłowo funkcjonowała. Zapraszam na film, dziękuję.